Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich z serii gry Gothic.
Zawsze to samo.
Skończyliśmy na tym, że oddaliśmy test zaufania dla Diego.
To nie mój problem.
Diego zadowolony, my zadowoleni, 750 punktów doświadczenia.
Lepiej się do tego nie mieszać.
No i co? Nic nam innego nie pozostaje, jak zwiedzać dalej stary obóz. Zaczniemy sobie
Tylko zachowaj to dla siebie.
Lepiej się w nic nie pakować.
Inni nie powinni wiedzieć. To się chyba nigdy nie zmieni.
od intra. Zapraszam.
Musisz.
No i co teraz właśnie? No i co teraz? No i co teraz? Dylematos, dylematos, dylematos. Nie, idziemy do przodu. To, że Neka znaleźliśmy, to niech sobie będzie. Mamy to tutaj, zaginiony strażnik mamy. Niejaki zły obiecał mi wstawiennictwo u Diego, jeśli znajdę Neka. Zachodzi podejrzenie, że strażnik zbiegł do nowego obozu. Mam zapytać o niego Fletchera. Znajdę go w pobliżu areny. No gdzie do nowego obozu? A gdzie można go znaleźć? Już nie pamiętam.
Zawsze gadają.
W którejś z jaskiń.
Czekaj.
No niby by pasowało, bo gdzieś na wschodzie była ta jaskinia, nie? No tak jakby nawet i po drodze do nowego obozu. Dobra, ale już wiemy, gdzie jest zły. Siedzi sobie tutaj po prawej stronie od głównego wejścia na górze. Kółko i dół? Nie. Dobra, zobaczymy, kto tutaj wali młotkiem. Kopacz. Kopacz. O! To jeszcze pamiętam, tutaj będzie fajny dialog.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nie?
Lepiej się do tego nie mieszać.
O.
Ile razy mam wam powtarzać, sukinsyny, żebyście nie przebiegali przez moją chatę?
Ludzie zawsze gadają.
<laughs> To nie jest dobry.
Co cię ugryzło?
Zostaw mnie w spokoju! Mam was wszystkich serdecznie dość! Wszystko zaczęło się, gdy zbudowałem sobie tę chatę! Wszyscy mówili, nie buduj chaty tak blisko rowu! Ale żaden z tych sukinkotów nie powiedział mi, co się może stać, jeśli ją tu jednak wybuduję. Jak wróciłem z kopalni kilka dni temu, miałem dodatkowe drzwi! Banda wieprzy, nienawidzę ich! Nie wyobrażasz sobie, jak ja ich nienawidzę! Teraz wszyscy przełażą przez moją chatę, jakby nigdy nic.
Myślałem, że to się...
Każdy cholerny dupek!
Trzeba było wymurować.
Skończ tę paplaninę.
Co cię ugryzło?
Zostaw mnie w spokoju! Mam was wszystkich serdecznie dość! Wszystko zaczęło się, gdy zbudowałem sobie tę chatę! Wszyscy mówili, nie buduj chaty tak blisko rowu! Ale żaden z tych sukinkotów nie powiedział mi, co się może stać, jeśli ją tu jednak wybuduję. Jak wróciłem z kopalni teraz...
Dobra, tutaj się zapamiętam. Okej, myślałem, że powie coś ciekawego, ale skrzyneczkę ma, tak więc tutaj warto zapamiętać.
Teraz wiedziałem, że będą kłopoty.
Skrzyneczka u kolegi... O kurczaki, zapomniałem, jak on ma na imię.
Nie chciałbym być teraz.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Znaczy nie zwróciłem w ogóle uwagi. Kyle.
Busted.
Od razu wiedziałem, że...
Co my tutaj mamy? Jesse, Herek.
Lepiej się do tego.
Mało, mało z tego pamiętam. Zobaczymy.
Co słychać?
Jesteś tu nowy, co? Zapamiętaj sobie, żeby nigdy nie włazić w drogę strażnikom. Jak zażądają od ciebie pieniędzy, zapłać, inaczej ściągniesz sobie na głowę połowę obozu.
Czyli tutaj protip. Okej.
Zaczekaj! Słyszałem, że gadałeś z Bloodwynem.
A co? Czego chcesz?
Niezły z ciebie gość. Niewielu ma tyle odwagi, żeby mu podskoczyć. A to oznacza, że teraz my wszyscy będziemy musieli płacić twoją dolę. Postaram się, żebyś o tym pamiętał, gdy Bloodwyn znowu poprosi cię o datek.
Ua. Aha.
Dobra, wygrałeś!
Facet ma dość.
Odłóż...
A ten w ogóle jest...
Ha! Czyli jednak wiesz, co dla ciebie dobre!
Kurde, ile ma chrząszcz?
W dzisiejszych czasach na nikt...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Rekwirujemy wszystko. Co on miał tyle tych mieczy? To taki miejscowy kowal? O kurde, niewykończony miecz.
Zawsze to samo.
Miał niewykończony miecz 20 na 20, a sam walczył jakąś packą.
Tylko zachowaj to dla siebie.
O tym
Inni nie...
Bez paniki, wygrałeś!
5.11. Trzeba było skakać?
Znów szukasz kłopotów?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Trzeba było skakać, panie? Myślisz, że tak... O.
Myślisz, że taki twardziel z ciebie?
To się już więcej nie powtórzy.
Może spróbujesz szczęścia ze mną?
Chcesz dostać w czapę? Cóż, nasz klient, nasz pan. Schowaj broń!
Dobra, wygrałeś!
Schowaj.
W tej historii musi być jednak...
Jak uciekł, no nie wierzę, no. Co za kozak.
Schowaj broń, albo się zdenerwują.
Zawsze to samo.
No już schowałem.
Myślałem, że to się...
Dlaczego nie? Dlaczego nie? Dlaczego nie? Dlaczego nie?
Myślałem, że to...
Nauka kowalstwa?
W dzisiejszym...
Ej, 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 ej!
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
Bójka!
Przecież nic nikomu nie zrobiłem. Co za śmierdziel.
Może?
Ludzie zawsze gadają.
No wstawaj.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
<laughs> To nie mój problem.
Nic nikomu nie zrobiłem. Sam się pierwszy na mnie rzucił. I dostałem w czapę.
To nie było zbyt mądre.
Ludzie zawsze gadają.
On musiał chyba nie zarejestrować tego, że broni nie schowałem. Znaczy, że nie zarejestrował tego, że schowałem broń. O, to miałem na myśli. Ale przynajmniej chyba nie okradł.
To się chyba nigdy nie skończy.
W herę moje bryłki. Dobra, 83. Pokaźny.
Może, ale kogo to obchodzi?
Temacik. Dobra, jagodami trzeba się uleczyć. Co za śmierdziel, no ten Bloodwyn.
To nie było zbyt mądre.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No ale i tak mu się odegramy. Nie w jedyneczce, ale w dwójce. Chłopina będzie miał problem.
<laughs> To nie mój problem.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Myślicie o tym samym co ja?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No nie no. Lewo, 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 prawo. Same lewo?
To się chyba nigdy nie skończy.
Same lewo. 4 razy lewo. No nieźle.
Historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobra, przyda się. Łe. Gra mi się zminimalizowała. Nie wiem, czy dostałem to. Miałem 88, 95, dobra.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Czyli wszystko jest w porządku. A ty kto? Cień, po prostu cień, kopacz.
Tak długo jak
Hej ty!
Nie wiem, czy się chyba nauczyć
mnie to nie dotyczy.
Mądry chłopiec.
skradania. Mamy coś punktów? 16 pointów mamy i 30 siły. Dobra, szukamy kogoś, kto szuka. Kto szuka. Szukamy kogoś, kto szuka. Szukamy kogoś, kto uczy w broni dwuręcznej, no bo dobrze by było się czegoś nauczyć już. Teraz idziemy górą i zaraz zrobimy drugą Dusty. Drugą rundkę dołem. Co masz do powiedzenia?
Cześć, jestem tu nowy. Jak leci?
Zejdź mi z oczu. Harowałem pod ziemią przez ostatnie 2 tygodnie. I za co? Parę nędznych bryłek rudy. Nic ponadto. Większość z tego musiałem wydać na żywność. Rozmawiałem niedawno z Baal Parwezem. Opowiedział mi wiele ciekawych rzeczy o obozie sekty. Podobno jest tam o wiele lepiej. Przynajmniej nie trzeba harować na tych darmozjadów Gomeza.
Wszędzie są jacyś darmozjadzi.
Nie podoba ci się tutaj? To dlaczego po prostu nie odejdziesz?
Bo nie wiem, co mnie tam czeka. Miałem tutaj kumpla, nazywał się Melvin. Poszedł do obozu na bagnie jakiś tydzień temu. Ale od tej pory nie mam od niego żadnych wieści. Dopóki się do mnie nie odezwie, wolę się stąd nie ruszać.
Oj, Melvina nie znam, ale dostaliśmy zadanie. Nowi wyznawcy dla bractwa. Dusty, kopacz ze starego obozu, ma już dość pracy w kopalni. Zastanawia się nad przejściem do bractwa śniącego. No i co? Musimy chyba znaleźć Melvina albo żywego, lub martwego. Nie pamiętam.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
I dać mu znać, jak się Melvin żyje. Jak się Melvin żyje. Tak, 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 tak. To właśnie to właśnie to. Nic o Melvinie nie jest napisane, tak więc trzeba
Ale nie chciałbym
To
pamiętać, że to był
być
nie był...
Melvin.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Co z...
Mhm, ja będę pamiętał. Jeden odcinek. Jutro już nie będę pamiętał.
To się...
Co mówisz przy obcych?
Dobra, a tutaj ktoś się spruje, jak wejdę? Nie. Give me this skrzynia.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Aha, trzeba trzymać lewy. B, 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 B. Lewo. Okej. Lewo, prawo, lewo, prawo.
To się już więcej nie
Okej.
Skończ tę paplań.
Good, good, good. Nikogo tu nie było, nic tu się nie działo, wszystko jest w porządku.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No właśnie, tutaj chyba jakaś drabina kiedyś była, pamiętam, ale...
To nie mój problem.
Oczywiście mój mózg tego nie zarejestrował.
Zawsze.
Tutaj na bank była jakaś drabina, na 100% była tutaj
W tej historii
To się chyba
jakaś drabina.
musi być jednak ziarno prawdy.
nigdy nie skończy.
Tam się nie miesza, będzie.
To nie mój problem.
Na to, co mówisz przy
Mordrag. Że tu przejścia nie ma?
Nie chciałbym być teraz.
Strażnik, strażnik, strażnik.
Lepiej się mieszać o czymś innym.
Harry Fletcher.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Ludzie zawsze.
Nie chciałbym być teraz w jego...
Ktoś się zdenerwuje? Nie? Hej.
Głupota. Co za...
Prawo. O ty kurde. Kurczaki. Kurdełe. Prawo, prawo, lewo, prawo.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Prawo, prawo. Zgubiłem się.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Nie, nie, jeszcze raz, zaraz.
Głupota.
Po prostu się zgubiłem. Jeszcze raz w tę grę. Okej, jak to było? Prawo, prawo, prawo. 4 razy prawo, fajnie.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Trochę bryłek rudy. Przyda się do nauki. Nic nikogo nie było, wszystko w porządku, kopacze się nie przejmujcie.
Ludzie zawsze...
Wszystko w porządku.
Co za
Ale gdzie ta drabina? Na bank tu była drabina, tak mi się coś kojarzy. Może to nie w tej części. W sensie nie w tej części obozu. Dobra, wskakujemy na górę.
Czekaj, lepiej się...
Lecimy dalej. Ale Fletchera jak nie widać, tak nie ma. Cień, kopacz, kopacz, kopacz. Tutaj była jakaś drabina, ale to nie ta.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Okej, no i druga rundka będzie dookoła obozu dołem. Kowadło Huno.
Ja tam się nie mieszam.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Co mi powiesz ciekawego?
Widzę, że znasz się na swoim fachu.
Jeszcze nikt nie miał powodu do narzekań.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
I lepiej, żeby nikt tego nie robił. Każdy dureń potrzebuje miecza i to właśnie ode mnie dostają.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Warto by się nauczyć.
Jak długo zajmuje wykucie jednego miecza?
To zależy. Jeśli chodzi o najprostsze ostrza, wystarczy kilka minut.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Oczywiście pod warunkiem, że jestem odpowiednio zmotywowany finansowo.
Skończ tę
Oczywiście świry pokroju świstaka muszą czekać na swoje cacka nieco dłużej.
A, świstak.
Dlaczego? Czyżby Świstak za mało ci zapłacił?
Zapewne masz rację.
Nie, wręcz przeciwnie.
Pewnie masz rację.
Za swój ostatni miecz dał mi 150 bryłek rudy. Ale facet lubi bogate zdobienia i takie tam babskie fanaberia, a to oczywiście kosztuje.
Jeśli myślisz, że...
Hej, ciekawski z ciebie facet, kolego.
Kolego. Jak stoisz z pracą?
Jak stoisz z pracą, kowalu?
A co cię to obchodzi?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Być może mam dla ciebie zamówienie.
Czyżby? A cóż takiego, jeśli wolno spytać?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jeszcze się zastanowię.
Wróć, jak naprawdę będziesz czegoś potrzebował. Póki co nie zawracaj mi głowy.
Daj mi jakiś dwuręczny.
To się chyba nigdy nie skończy.
Inni nie powinni wiedzieć.
Chętnie spróbowałbym sił jako kowal.
Tylko nie wyobrażaj sobie, że tak łatwo jest wykuć solidny miecz.
To się chyba nigdy nie skończy.
Co powinienem zrobić?
Dobra, weź stal i rozgrzej ją nad ogniem.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Zawsze to samo.
Potem rozbij ją na kowadle. Jak skończysz, włóż rozgrzane ostrze do wody, żeby je zahartować.
Zapewne masz rację.
Na koniec trzeba je jeszcze naostrzyć na kamieniu szlifierskim.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Rozumiem.
Oczywiście do tego wszystkiego potrzeba odpowiedniego wyposażenia. Mógłbym ci je sprzedać, jeśli chcesz.
To się chyba nigdy nie skończy.
Poka.
Chciałbym kupić narzędzia kowalskie.
Ostrze, stal, rozgrzane ostrze i rozgrzana stal.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Za 51 bryłek. Kupię ostrze 64.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mogę się bawić w kowala tak o.
Głupota.
Bez nauki.
To nie było zbyt mądre.
No mam w czym się zamieniać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Niewykończony miecz 100, ale to jak dam to 50.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mindfucka teraz dostałem. Ale dobra, będę miał z tyłu głowy, żeby tutaj do niego podejść.
Inni nie powinni wiedzieć.
Patrzeć dalej, Fletcher.
Przepuść mnie.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Ludzie zawsze gadają.
Pewnie masz rację.
Tak. A dlaczego?
Bo mnie tu nie ma.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zaraz, on jest tu gdzieś przy bramie?
Czyżby? A gdzie jesteś?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
W tej chwili siedzę w zamku przy ognisku i popijam piwo.
To się chyba nigdy nie skończy.
O.
To jakim cudem z tobą rozmawiam?
Nie zapisałem.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nek gdzieś zniknął. Zwykle to on patroluje ten rejon. A dopóki nie raczy się tutaj zjawić, Torus
Aha, dobra, o to mu chodzi.
Tylko zachowaj to dla siebie.
kazał mi mieć oko na wszystko.
Inni nie powinni wiedzieć.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Nie, i raczej się tego nie
Sam Fisa, myślałem.
Myślisz, że...
dowiem. Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami.
Pogadajmy lepiej o czymś.
A zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą.
Może?
W tej historii musi być jednak ziarno
Założę się, że podśmiewają się ze
W
prawdy.
mnie za moimi plecami.
dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Może, ale kogo to obchodzi?
Ale dlaczego nie zbierasz pieniędzy za ochronę?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nek zebrał już, co było do zebrania. Więcej z nich nie wycisnę.
Od razu wiedziałem, że będą
Zawsze to
Nie wiem,
kłopoty.
samo.
drążyć to śledztwo? Nie.
Chodzi o Neka.
Tak?
Chyba go znalazłem.
Co?
Niektórzy to się już więcej nie powtórzy.
Gdzie on jest?
W innym, lepszym świecie.
O cholera!
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To znaczy, że będę tutaj tkwił do końca życia.
To się chyba nigdy nie skończy.
Miałem nadzieję, że ten Bęcwał jednak wróci.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Teraz mam kłopot.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Przejął się. No, przejął się, że nek kaput.
Jaki problem?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jestem winien Skatiemu nie lada sumkę. Kiedy dowie się, że przejąłem działkę Neka, będzie mnie nachodził codziennie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
No, zaginiony strażnik. Może kopacze mieszkający w pobliżu areny wiedzą, gdzie się podział nek. Nie wiem, drążyć czy zdać to już, a zresztą jestem w pobliżu areny, to...
Może?
Gaj. Witam.
Witam.
Nie widziałem cię jeszcze tutaj. Jesteś nowy, prawda?
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
No waham się.
Cóż, to zależy. Każdy obóz ma swoje wady i zalety. Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj. Właśnie zwolniła się jedna chata.
Dostanę chatkę.
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
O.
A co przemawia za przyłączeniem się do sekty?
Posłuchajmy.
Oto zapytaj już kogoś z obozu bractwa. Kilku ich nowicjuszy zawsze kręci się po obozie. Jestem pewien, że udzielą ci wyczerpujących informacji. Osobiście nigdy tam nie byłem, ale jeśli wierzyć we wszystko, co o nich mówią, muszą być bardzo hojni. Ze wszystkich trzech osiedli chyba najłatwiej zostać członkiem obozu na bagnie.
Jakie są zalety nowego obozu?
Jeśli nie masz nic przeciwko poderżniętemu gardłu, możesz tam śmiało iść. Nie, nie jest tam aż tak źle, ale to zupełnie inne osiedle. Tutaj o względny porządek troszczy się Gomez.
Osiedle.
W nowym obozie natomiast pojęcie porządku nie istnieje. Jedyni ludzie, którzy mają tam coś do powiedzenia, to magowie wody, ale oni spędzają całe dnie na badaniu bariery.
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę, będziesz mógł żyć we względnym spokoju. Strażnicy pilnują, żeby ich ludziom nie działa się krzywda. Poza tym tylko tutaj dostaniesz towary z zewnętrznego świata po przyzwoitych cenach. W innych obozach zapłacisz za nie fortunę.
On tam nie wspominał na początku ten myśliwy, że Mordrag ma dobre ceny w nowym obozie?
O!
A co się dzieje, gdy walczy dwóch ludzi, którzy zapłacili za ochronę?
W takiej sytuacji strażnicy po prostu się przyglądają, czekając, aż jeden z walczących zginie. Wtedy zabijają drugiego.
Dobra, dobra.
Jakie towary są tu szczególnie cenne?
Wszystko, co pochodzi z zewnętrznego świata. Chleb, ser, boczek, ale przede wszystkim piwo i wino. W kolonii wytwarza się tylko tę paskudną ryżówkę. Zawsze można zarobić na broni, a zbroje są niezwykle kosztowne. Strażnicy zdjęli zbroje z zabitych królewskich rycerzy. Zresztą łatwo ich rozpoznać właśnie po ich zbroi. Tylko strażnicy mogą takie nosić.
Chyba dość już usłyszałem o starym obozie.
Podoba mi się tutaj.
Fajnie, fajnie. W nowym obozie nie ma żadnych praw porządku, ale w starym obozie biegają w zbrojach po zabitych strażnikach. Po zabitych rycerzach. No. Fletcher.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Zapiszę, bo mam ochotę tam wejść, ale nie mam ochoty dostać. <laughs>
Co za wal!
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
No właśnie o tym mówiłem. Tak coś czułem, że będzie bang bang.
Od razu wiedziałem, że będą.
Dobra, panie Fletcher. Nikogo tutaj nie było, wszystko było fajnie, wszystko było git. Fletcher zapomniał. Magic.
Zapewne.
Cień. Dobra, ogólnie Fletcher stoi nad areną tutaj, dobra, trzeba będzie pamiętać, kopacz, kopacz.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Kopacze żyjący w pobliżu areny mieli mi powiedzieć coś o Neku, ale niestety tutaj nikt nie ma nic do powiedzenia. To, że dostałem jakąś chatę z baldachimem, to już praktycznie zapomniałem.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Nie wiem, która to dobra, nieważne, i tak nie będę z niej korzystał przecież.
Nigdy się nie nauczą.
Nie będę dymał przez połowę obozu.
Nie chciał.
Tylko po to, żeby się gdzieś przykimać. Fajne te chatki są, kurde, mieszkałby tutaj, o. Tu w rogu.
Kiedyś taki...
No nie, no, panciu.
W tej historii.
Wiesz co? Już cię polubiłem. Przeżyjemy wspólnie wiele ciekawych przygód, co nie? Gdzie nocujesz? Jakbyś chciał, możesz przenocować u mnie.
A, rozruba!
No nie, no jeden Dobra, nieważne. A przynajmniej jest na chwilę spokój. Dobra, było mówione, że idziemy górą, to idziemy górą. Ten napierdziela młotkiem. Przez całe dnie, przybijając jedną dechę. Co tu? Nie, nie będziemy tego słuchać.
Już tak mniej więcej wiemy, jak to żyć, co tu robić. O, jaka zgraja. Kopacz, cień, cień, kopacz, kopacz. Dziękuję, do widzenia.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Zbroję fajną mają.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Tylko zachowaj to.
Pogadajmy lepiej o...
No dobra, druga rundka dołem.
Ludzie zawsze gadają.
Tylko idę oddać zadanko dla złego. Schodzę na dół i zrobię drugą rundkę dołem. Zobaczymy, kto co na dole powie. No, nie chcę usiąść.
Znalazłem Neka.
To świetnie. A masz na to jakieś dowody?
Nie mów, że trzeba oddać.
Znalazłem przy nim ten amulet. Proszę, oto on.
Właśnie o ten amulet mi chodziło. Mądry z ciebie chłopak. Założę się, że kusiło cię, żeby zachować ten amulet dla siebie, co? Spokojnie, dokonałeś mądrego wyboru. Jakby Diego pytał o ciebie, opowiem się za tobą.
No nie no, taki fajny amulet mi zabrał. Dobra. Ile to było? Plus 5? Plus 5 przed ochroną. Plus 5 przed ochroną. No, no. Ochrona przed bronią. Kopacz. Kopacz. Kupa guana. Tam musi pachnieć na dole. O, ten też świstak. Cześć.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
On chciał miecz?
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk.
Ty.
To jeden z handlarzy na targowisku, ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
A posłuchajmy.
Dlaczego Fisk nie chce ci sprzedać tej broni?
Trochę się posprzeczaliśmy. <laughs> I to wszystko, co powinieneś wiedzieć.
I?
O, tak.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Dał mi te 100 bryłek.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Z góry. Aha, jest jeszcze. Nie mogę zdobyć twojego miecza, zwracam ci twoją rudę, czyli można zawalić zadanko, tak? A to się tutaj dzieje. Zanim zostanę przyjęty, muszę... Dałem złemu amulet Neka, zyskując na tym... Okej. Świstak pomoże mi, jeśli porozmawiam z Fiskiem i kupię od niego miecz dla Świstaka. Dał mi nawet 100 bryłek rudy. Czyli to się wszystko dzieje w tym jednym głównym zadaniu. Okej, czyli ja już wykonuję zadania na przyjęcie do obozu starego. Okej, no i tutaj mamy kupę ludzi do pogadania. No ale zanim to nastąpi, Ej, głupia mucha. Zanim to nastąpi, zapraszam do kolejnego odcinka. Tutaj sobie zakończymy. Dzięki, że wytrwaliście, byliście. Cześć.